Siemanko, ja jestem Snake Man, a witam was w trzecim odcinku z serii Spider-Man Total Mayhem. W dzisiejszym odcinku będziemy mieć kolejne misje, więc zaczęliśmy, już mamy z głowy level select, już, by, już byliśmy w poziomie Rhinoceros Rampage. Teraz wcześniej było Sand in Your Face, czyli piasek w twoją twarz. W, te, teraz, teraz będzie Electric Boogaloo, czyli będziemy na pewno walczyć z Electro. Ale zanim przejdę do dzisiejszego odcinka, to jeśli jesteście nowi na kanale, to chciałbym, żebyście zostawili ten sam czerwony przycisk, który widzicie teraz na ekranie. Zostawili też łapeczkę w górę dla zasięgu oglądających. No i zachęcam do zasubskrybowania i lajkowania, bo takie filmy ze, ze Spidermana Total Mayhem będą co dwa dni na moim kanale, więc ja już bez, zbęd, bez zbędnego przedłużania lecimy z gameplayem, więc wybieramy ten poziom. Na pewno Electric Boogaloo, tak, bierzemy ten poziom. Electric Boogaloo, tak, are you sure? Spider-Man causes blackout. Hmm, czyli teraz Spider-Man odkrył, że ktoś zabiera prąd pewnie. Widzimy tutaj nawet napis Electro, czyli z Electro będziemy się bić. Wow. Dobra, nawalamy się z tymi o tutaj. To będzie trochę trudniejsze, bo jak wiecie, to, to ten, yy, te misje z nim to będą się dzielić, jak wiecie, na dwie części. Na dwie części, dlaczego tak? Bo ja uważam, że za pierwszym razem już nie będziemy jeszcze grać z, walczyć z, elek-, z Electro, a dopiero w drugim razie. Eh, znowu. Dobra. Bum, bum, dobra. Już jesteśmy na miejscu. Dobra. Załatwione. Jeszcze to tylko tutaj zrobić. Dobra.
Teraz tutaj. Dobra. Przypadkowy ludź jest już uratowany. Bum. To gotowe. Tu gotowe, tu gotowe. No i jesteśmy właśnie w kolejnym właśnie, w kolejnym punkt, do kolejnego punktu dotarliśmy. Ogółem to wam powiem, że teraz to udało mi się wbić mojego Spidermana na atak poziomu drugiego. Właściwie zaraz zobaczę, na jaki poziom teraz mogę wbić go. Chyba na, chyba już na Speciality już będę mógł wbić. Tak, Speciality jest już wbite aktualnie na poziom drugi. Więc znowu będziemy na pewno siłę ulepszać na tak samo jak na poziom drugi, tak samo defense na poziom drugi, tak samo, czyli obronę i, specjal, i specjalne ataki też na drugą. I tak, i tak, i tak w kółko. Kurde, to jest akurat trudne, czekajcie. Coś mi się tak wydaje, że to będzie trochę trudne, trudniejsze niż sądziłem. Dobra. Kurczę, czekajcie chwilę. To trzeba jakoś przejść, pogłówkować to trzeba. Dobra. Hop. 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 No i teraz ostatnie. Ajajaj, ale to, ale to trochę schrzaniłem. Zobaczcie, widzowie. A, kurde, nie no. To, to jest runa akurat. Czekajcie. <laughs> Nie no, będziemy się w tym grzebać przez ponad tyle czasu. O, jednak nie musiałem. No i git, jesteśmy już na miejscu. Dobra, robimy to. Robimy, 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 robimy. Bum. Bum. I bum. I bum. No. Teraz chyba... No nie no, kolejni. Ajajaj. Ale szczerze wtedy to było ich dość sporo, więc musieliśmy się z nimi tutaj yy, właśnie bić. Ten to jest łatwy, bo można go pokonać tak z góry. Z... Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Dobra, niszczy, niszczmy go. Niszczymy, niszczymy, niszczymy. No. No dawaj. Op, op, op. Dobra, nam, mamy to. Nice. No i przechodzimy do kolejnego etapu. Szybkie uwolniątko.
Op. Dobra, najpierw tutaj pokonamy ich. Rzecz jasna. Bum, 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 bum. Dobra, punkty umiejętności na pewno będą wypadać z tych skrzynek, więc będziemy musieli znowu je tutaj poniszczyć. Dobra. Kolejny raz. Dobra. Bum, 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 bum. Dobra. No, coś mnie musiało zatrzymać niestety, żeby tam dojść. Pewnie o to chodzi, że musimy ich pokonać. Tak. Ja ten odcinek się już nagrywam. No siedem minut. Jeszcze nie aż tak źle. Dobra. No. Oj, super. Jesteśmy na dobrej drodze. Okej. Czyli kolejny raz musimy uwolnić człowieka. Spoko. Dobra, czyli hop, hop, hop. Hop, hop, o. I, i mamy to. Dobra. Dobra. Tutaj mamy. Zrobione, zrobione, zrobione. Hmm. Dobra, mamy to. A jeszcze to. Dobra. Oj, chyba będziecie mieli taki sam dłuższy odcinek, jak wtedy był. Dwa dni temu. Ach, kurde. Czekajcie, jak to zrobić. Trzeba to w dobrym momencie. Hmm? Hmm. O. Dobra. Hop. Nie no. Słabo.
Op. I ja, ta, dobra. Mamy to. Teraz lecimy. Znowu. Coś mi się tak wydaje. Chyba nie tędy droga. Op. O. No. O, tak właśnie. Myślałem. No i mamy. Jesteśmy. I chyba będziemy na etapie, w którym będziemy chyba już kończyć pierwszą część, w której będziemy chyba próbowali pokonać Electro. W drugiej części to pewnie będzie trochę trudniej go pokonać. I aktualnie z drugą misją miałem wtedy problemy, jak pamiętać, pamiętają inni, bo oglądali ją na... Yy... O, czekajcie, <laughs> zrobię im coś takiego, bum, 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 bum. Dobra. O, teraz ci duży. O! Dobra, teraz ci... Dobra, trochę będzie trudno ich pokonać. Ale jakoś to będzie, dobra. O! Kurde, czekajcie. Muszę troszeczkę mniej gadania, więcej lania bandziorów, <laughs> jak to mówią. Dobra. A to chami prostak. Bum, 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 bum. Dobra. Dobra. Niszczymy go, niszczymy, niszczymy. Sądzisz, że co? Bum, bum. No. I mamy z głowy. No. Tak jak mówiłem. Pierwszą część zakończyliśmy, czyli w drugiej części będziemy pewnie pokonywać już Electro. Więc to na tyle z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się taki odcinek spodobał. Zobaczcie moje poprzednie filmy z ze Spider-Mana Total Mayhem i widzimy się w następnym odcinku ze Spider-Mana Total Mayhem, więc do usłyszenia. Cześć!